A na drugi rok zaś jako rocznioki zobaczymy do boju. A resztę to, nie, słuchaj, ja nie walczę o mistrza oddziału albo coś, absolutnie. To tam się musi zgłosić do kolegi Wojtaszka. <laughs> Bo Romek dzisiaj bardzo dobrze. No, on miał chyba z 8 gołębi, to ja miał jednego dopiero. No, nie wiem teraz, ile było.
Nie wiem, 25.
13:25, nie wiem. Bym musiał iść na zegar i bym ci dokładnie powiedział. Nie wiem, no, a wy lecicie jutro. No, kurde. Nie jest najgorszy lot, przychodzą fajnie pojedynczo, Andrzej, to tam nie ma. No, jak najbardziej, a nie tam No, z Andrzejem.
A to z Ryszkowskim gŏdŏcie? To pozdrōwcie go ôde mie.
No, od Krzyśka Orlofa masz pozdrowienia, bo sam siedzi.
Może se ôbejrzeć na internecie, bo to je nagrywane teraz ta rozmowa.
Widzisz go.
<laughs> Dobry lot, Andrzej.
No. No.